Warkowniku Vargas. Dyrektor Laswell. Myślałem, że jesteśmy na ty. Sprawa musi być poważna. Otóż to. Potrzebuję pomocy, Alejandro. O co chodzi? Carter Las Almas przemyca przez granicę irańskiego terrorystę. Laswell, terroryści nie przekraczają południowej granicy. My to wiemy, oni to wiedzą i właśnie dlatego to zrobią. Musimy ich powstrzymać. Kto jest moim celem? Major Hasan Zajani. Zrozumiałem. Kiedy? Dziś w nocy. Podpięłam się do drona. Mam wszystko na widoku. Nasz ruch w okolicy, Alejandro. Migranci są w wodzie. Patrol graniczny w akcji. Kartel używa migrantów do dywersji. Nawet teraz mogą szmuglować Hasana. Przyjąłem. A gdzie jest FBI? Będą za około godzinę. Teraz mamy tylko was. Czekaj. Adolfo! Migranci to tylko dywersja! Nasz cel się przemieszcza. Prawdopodobnie przekroczyli rzekę w łodzi. Trzeba ją znaleźć. Urele, robi się warta. Alejandro, Hasan nie może przekroczyć granicy. Zrozumiano, bez odmiany. Jak mu się uda, to w Stanach nie mamy żadnej władzy. Sprawmy, by do tego nie doszło. Patrz, pułkowniku, tam. Na północy, to ich łódź. Stań tu. Kartel szybko przemieszcza Hasana. Możemy ich złapać, nim przekroczą granicę. Przyjąłem. Mur jest przed nami. Szykuj się. Kartel La Salma zdziała z Iranem. To ci nowość. A jak przekroczy granicę? Słuchaj, zmiana tak... Naliczyłem cztery cele. Widzę Hasana na murze. Kurwa, przekroczył granicę. Nie możemy go zgubić. Musimy wkroczyć. Czysto! Czysto. Warta, cel przekroczył granicę. Jest w ruchu. Ścigamy go. Pułkowniku, odradzałabym. Nie macie pozwolenia i pomocy w tym obszarze. Wiem. Naciskaj FBI i skontaktuj się z miejscową policją. Bez odbioru. Rodolfo, użyj drabiny, ruchy! Widać cel? Niestety uciekł. Ruszajmy za nim. Szybko. W mieście musimy ją namierzyć. Przyjąłem. Hasan ma tu dużo więcej przyjaciół niż my. Uważaj. Nie dawaj tędy. Chodź. Co tam jest? Kurwa. Tędy! Ty wyciągnię specjalny nie wychodził! Podwórze czyste, naprzód! Dom na rogu. Tak, widzę. Otwórz, osłoniam cię. Drzwi. Siły specjalne! Siły specjalne! Sypialnie czysto naprzód. Chcesz oberwać! Przuć broń! Pierdol się! Cofnij się, kurwa, jura! Nie, Nie strzelaj! Przez to przechodzili pasaci. Dokąd poszli? No, to sana tu nie ma. Musimy ruszać. Warta, jesteśmy na rogu Flores i Barajas. Cel kieruje się na zachód do Dziupli. Zrozumiano. Wysyłam do Was miejscową policję. Przyjąłem. Bez odbioru. hartzen Poszli W porządku? Jestem cały, a ty? Mogę ruszać. Tędy. Być może Hasan został sam. Nie na długo. Siły, Siły specjalne na ziemię! mnie z domu! Nie skrzywdzę cię! Szukam bandyty! Szlak! Zostań z nimi! Przechodził tędy facet. Gdzie jest? Stać! Warta, prześlijcie pogotowie. Cywil dostał. Rodolfo, idziemy. Tak jest. Który dom to nasz cel? Sprawdźmy ten piętrowy. Niebieski. Zaczynamy! Właśnie zgasła im fotokomórka. Rzucić broń! Już, kurwa! Rób, co mówi! Miejscowa Policja. Wyjaśnimy to rób, potem. Nazwę się postarała. Zastrzelę. Zrozumiano? Chodź tu do mnie! Chcę widzieć twoje ręce nad głową! Nie zmuszaj mnie, żebym strzelił! Jestem pułkownik Alejandro Vargas, Siły Specjalne. Ścigamy terrorystę. Gomez, czekaj. Ci goście są od niej. <laughs> Łatwo was pomylić ze zbierami kartelu. Gdzie wasz podejrzany? Zgadziliśmy go do tego domu.

¡Guillermo! ¡Policía! Что полиция! Waga na okna. Idę na piętro. Wszystko. Wiesz, kim ja jestem? Terrorystą będę, żołnierzem. I właśnie walczę. Nie, niech płonie, jak płoną gorbrani. Co żyje? Posłuchaj mnie. Hasan uciekł. Będą chcieli go przenosić. Transportują coś przez Atlantyk. Jest statek z jakimś ładunkiem. Wytrzymaj, bracie! Hasan znowu jest pod ochroną kartelu w Las Almas. Meksykańskie siły specjalne potwierdziły, że Hasan chce przemycić coś sporego do USA. Mogą to być kontenery z rakietami. Nie wiemy, ile ich jest i nie znamy celów. Aby się tego dowiedzieć, musimy złapać Hasana i przetransportować go na przesłuchanie. Wyślemy Sołpa i Ghosta ze wsparciem, żeby spotkali się z meksykańskimi siłami. Nie możemy wszcząć w Meksyku wojny, generale. Oczywiście, że nie. Wyślę do pomocy Filipa Gravesa i jego najemników, kompanię cieni. Ich zasady pozwolą nam ukrócić biurokrację i załatwić sprawę. Zrozumiano, ser. Znajdźmy Hasana. Alejandro! Wyszancie machtanis! Mówi są! So. Orczników! Laswell mówi o panu ghost! Tak właściwie to woli by mówić Starcie do niego. Ghost! Witamy Was w mieście dusz. Nigdy nie byłem w Meksyku. To nie Meksyk! Tylko las Almas. Najemnicy Sheperda zapewnią nam wsparcie. Ciężki sprzęt. Potrzebują miejsca. Macie moją bazę. Dobrze. To gdzie jest Ma metę 10 kilometrów stąd. Przedajcie. Powóz, jedziemy! Da, da, da. To mój pierwszy zastępca starszy chorąży Rodolfo Parra. Nie mówiłeś nic o fantazmas. Znacie hiszpański? Nie, poznacie. Policji. A gdzie policja? Cóż, Las Almas ma bardzo poważny problem. Mało kto pilnuje tu prawa, a ci, którzy chcą walczyć z korupcją, znikają. Wojsko nie pomoże. Wyszkoleni żołnierze często są werbowani przez narkus. A was nie biorą? Pochodzimy stąd. Jesteśmy Los Vaqueros. Komboje. To nasze miejsce. I oddamy za nie życie. Coś nowego. Narko są bardzo hojni i kupują lojalność. Nawet dzieci. Przede wszystkim dzieci. O co tu chodzi? Narkomantas. Całyny kartelu. Wiadomości od El Sinombre. Groźby, znaki terytorialne. Na ulicach rządzi śmierć. Kim jest Sinombre? El Sinombre. Bezimienny. Przywódca kartelu Las Almas. Gdzie się ukrywa? Wszędzie. Nikt nie wie, kim on jest. Więc znalezienie go będzie wyzwaniem. Ale los Vaqueros wyzwanie. Z tą maską będziesz tu pasować, Ghost. Oje, Kalmana. Kontrola to armia. Skręć w prawo, ominiemy ich. Czemu? To żołnierzy siedzi w kieszeni El tak jak mówiłem, on jest wszędzie. Kartel ukrywa Hasana w małej wiosce za rzeką. Oby nadatom był. Dowódcy drużyny, do mnie. Tak jest, przyjąłem. Strzać bez rozkazów, moje. Moje Gdzie trzymają Hasana? W białym piętrowym budynku, brzeg miasta. Czekajcie. 3 2 1. Dalej, dalej! Czysto. Luke.